No przede wszystkim walka Joshua Parker, bardzo mocno oczekiwana, oczekiwano dużych emocji, przede wszystkim po zapowiedziach medialnych, masę spekulacji dotyczących w jakiej, w której rundzie Joshua ten pojedynek skończy. Ja oczywiście typowałem również Anthony'ego Joshua, natomiast sam uważałem również gdzieś tam w głębi, że Joshua rozpracuje troszeczkę poprzez lewy prosty movement Parkera i wreszcie trafi mocnym prawym prostym albo prawym podbródkowym. Tak się niestety nie stało. Zabrakło troszeczkę, oczywiście w cudzysłowie, bo walka na bardzo wysokim poziomie emocji, ale emocji tych, które wiążą się z knockdownami, z tą dramaturgią, jaką mieliśmy podczas walki Joshua Kliczko. Tam była eksplozja tych emocji. Tą walkę, tak jak powiedziałem, podczas pobytu w studio T V P, tą walkę zapamiętają, zapamięta parę pokoleń i parę pokoleń będzie ją oglądać. To, to była historyczna walka. Wracając do oczywiście ostatniego pojedynku w Anglii, myślę, że tutaj Anthony Joshua przede wszystkim pozytywna sprawa. Zaczął operować bardzo szybko lewym prostym ze względu na styl, niż gorsze warunki fizyczne lewym prostym. Powtarzalny, ciekawy. Myślę, że ten lewy prosty również będzie funkcjonował z zawodnikami innego kalibru. Natomiast jeśli chodzi o Parkera, myślę, że, że trochę zabrakło moim zdaniem determinacji w niektórych momentach, ale to się tak łatwo mówi. Praktyka jest jednak w ringu brutalna. Widocznie Parker zorientował się, że gdy zaatakuje podwójnym atakiem, zaatakuje wydłużoną kombinacją ciosów góra-dół, może się narazić na właśnie kontrujący cios prawy podbródkowy. Próbował to zrobić Anthony Joshua dwa, trzy razy, ale zręcznie przyklinczował i, z, i skrócił płaszczyznę zadania tego ciosu, ciosu Parker i on do końca nie był aż tak skuteczny. Generalnie walkę trzeba uznać za ciekawą, ale dobrą, natomiast no na pewno dla koneserów, tych, którzy siedzą i popijają piwo przed telewizorem, jest to zupełnie inny wymiar, ale czekamy wszyscy, co dalej. Oczywiście padły również pytania wielu ekspertów. Myślę, że konfrontacja Powietkin-Joshua byłaby sennym zjawiskiem ze względu na to, że Aleksander Powietkin chyba najlepsze czas, czasy, mam na myśli o tej dynamice eksplozji, porównajmy go w walce z Hukiem, ma już za sobą. Oczywiście wygrał z Price'em, ale to te zwycięstwo również pokazało, ile mankamentów, ile już niedostatków ma Aleksander Powietkin. Myślę, że wynika to z wielu sytuacji. Przede wszystkim przebudowa muskulatury. Nie jest on tak szybki, nie jest tak ruchliwy, nie jest tak dynamiczny, nie zmienia tak szybko akcji, aczkolwiek dalej jest, bardziej jest przewidywalny, ale aczkolwiek dalej jest niebezpieczny. No oczywiście w przypadku Price'a to niebezpieczeństwo mogło być zauważone. Natomiast czy w przypadku innych zawodników o innym stylu, lepiej się poruszającym na nogach, będzie skuteczny? Powiem nie. Nie powinno się to wydarzyć. Więc myślę, że oczekiwania są tylko w jednym kierunku. Anthony Joshua Wilder. I tutaj czekamy na decyzję, ale to nie będą łatwe decyzje ze względu na konfigurację personalną, przede wszystkim finansową, organizacyjną. Myślę, że wreszcie dojdzie do tego, że Wilder przyleci do Anglii i będzie tutaj boksował, bo to były marzenia nie tylko promotorów, nie tylko kibiców, nie tylko kibiców angielskich, ale i europejskich. Jeśli tak się stanie, to będzie to wydarzenie. Myślę, że niektórzy będą płynąć łódką do Anglii przez kanał La Manche, żeby tą walkę obejrzeć, nie? Bo samoloty będą wypełnione, wszystko będzie wypełnione. No i teraz drugi temat, studio. To był mój debiut w studio T V P, publicznej telewizji. Przyznam się szczerze, że ten debiut porównałbym przede wszystkim z wieloma debiutami, jakie w swoim życiu miałem, ale to był naprawdę debiut, który zapamiętałem. Po pierwsze, doskonała atmosfera, doskonała wizualizacja, doskonale przygotowane. No, prowadzący wprowadził atmosferę naprawdę takiego spokoju, zainteresowania. Jednocześnie było bardzo dużo uwag merytorycznych. Nie mówiło się tutaj o mankamentach, mówiło się przede wszystkim o tym, co się wydarzy. Dwóch wspaniałych pięściarzy, Maciek Sulecki, którego czeka za chwilę bardzo poważny sprawdzian, i Ugonoh, który przygotowuje się do walki na stadionie międzynarodowym. A więc to wszystko nabrało kolorytu, nabrało profesjonalizmu. Przyznam się szczerze, że słuchałem również komentarza, bardzo mi się podobał, bo to już nie było tego podziału prowadzący i powiedzmy drugi, który koncentruje się tylko na rozwiązaniach technicznych czy niuansach występujących w ringu. Tam był dialog. Mówiło się z obu stron o, o tym, w jakiej konfiguracji czy miejscach rankingowych znajdują się niektórzy pięściarze angielscy, co mogą osiągnąć, co mogą stracić i to jest, uważam, też bardzo fajna forma i dlatego też te komentarze mi oczywiście odpowiadają takie, których jest więcej dialogu, dyskusji niż po prostu jakichś takich nieraz bardzo precyzyjnych ocen, bo przecież boks nie oglądają tylko fani boksu czy ci, którzy piszą na portalach internetowych, ale żeby dotrzeć do szerszej publiczności. Nie powiem już o oglądalności, nie mam prawa tego powiedzieć. Był to moim skromnym zdaniem mniej więcej, mam te informacje, ale to jest sprawa oczywiście kierownictwa telewizji, stacji publicznej. To był na, to było naprawdę wydarzenie, jeśli chodzi o ilość ludzi, którzy ten pojedynek oglądali. No a przypomnijmy o tym, że było to soboty na niedzielę, a więc to była Wielka Sobota, więc tym bardziej w narodzie katolickim obudził się również w nocy duch sportowy, czego wszystkim serdecznie gratuluję. No i proszę Państwa, trzecia sytuacja to już związana z wyborem przeciwnika dla Artura Szpilki. Ci, co mówią, że on jest za stary, źle się porusza, czy może, nie wiem, już gdzieś tam wyszedł z baru. To nieprawda. To jest zawodnik. Było takie stare francuskie powiedzenie. Inaczej, powiedzenie dotyczyło wina. Im starsze, tym lepsze. Może w przypadku przeciwnika Szpilki nie jest to do końca prawdą, ale trzeba powiedzieć jedną rzecz, że przeciwnik Artura Szpilki na Narodowym ma parę momentów, które są niebezpieczne, dlatego że potrafi wejść w cios na cios, potrafi zablokować, z bloku mocno uderzyć. Oczywiście najsłabszym elementem czy najsłabszym ogniwem jest praca nóg, a więc tutaj przygotowujemy się z Arturem Szpilką przede wszystkim do dużego movementu, do operowania prawą ręką, e, krótkich kombinacji ciosów, zrywania dystansu. Natomiast jedyne niebezpieczeństwo u niego jest takie, jeśli chodzi o przeciwnika, że może wejść w tempo pojedynczego ciosu Artura Szpilki czy innego przeciwnika. A podzielam tutaj jeszcze opinię Andrzeja Wasilewskiego, który jest no, wybitnym promotorem, jest człowiekiem o olbrzymim doświadczeniu, nie tylko na terenie Polski, ale kontaktów międzynarodowych, którym powiedział publicznie, że Arturowi są potrzebne dwie walki, aby zaistnieć. Myślę, że, że tutaj trzeba się absolutnie z tą tezą zgodzić. Artur oczywiście jest zawodnikiem bardzo energetycznym, chce boksować, dużo potrafi, tak jak powiedział to wcześniej, odnalazł się już emocjonalnie i mentalnie po powrocie do Polski, niemniej boks zawsze rządzi się swoimi prawami. Myślę, że bezpiecznie, spokojniej, dobrze jest troszeczkę poczuć adrenalinę, ale nie do końca aż tak jakąś niebezpieczną. Myślę, że dwie walki, na pewno drugi pojedynek już będzie z bardziej odpowiedzialnym przeciwnikiem, powinny już wprowadzić Artura Szpilkę na te poważne bokserskie salony. Nie zapominajmy, że poza jeszcze przeciwnikiem jest, będzie olbrzymia presja powrotu, oczekiwań i tych malkontentów, którzy nieraz siedzą jeszcze nie wychodząc z ubikacji na internecie, w związku z czym myślę, że dobrze by było, żeby po prostu mieć to wszystko w jakiś sposób pod kontrolą. No i jeszcze taka mała ciekawostka. Wczoraj właśnie oglądałem na, jed, na jednym portalu społecznościowym, czy na YouTube, już nie pamiętam, żeby Państwa prowadzić troszeczkę w bardziej radosny nastrój przed świętami. Pogoda jest cudowna, ciepło, wszyscy rozebrani. Dobrze, niektórzy już na światłach nawet się mylą, bo masę pięknych Polek założyło lżejsze ubrania, w związku z czym pokażę jedną akcję, którą miałem okazję oglądać, która będzie charakterystyczna. Chodziło o akcję lewy i prawy prosty. Normalnie zadaje się, trener trzyma tak zwane łapy, żeby ten lewy i prawy wylądował, a to mniej więcej było coś takiego. Lewy! O! Prawy! O! No więc tym miłym akcentem wprowadzam, to był wysoki, wielki kunszt. Byłem pełen uznania dla improwizacji i życzę Państwu miłego weekendu. Do zobaczenia za tydzień.